Mistrzostwa Jeleniej Góry w edukacji dla bezpieczeństwa odbywają się już po raz dziewiąty. W B W A, Książnicy Karkonoskiej i J C K stanęły specjalne punkty, w których każdy z uczestników musiał wykazać się wiedzą na temat radzenia sobie w sytuacjach kryzysowych.
To jest przedsięwzięcie będące eliminacją do półfinału konkursu Uczę się bezpiecznie żyć, mistrza Dolnego Śląska w edukacji dla bezpieczeństwa.
Przedszkolaki musiały poradzić sobie z takimi zadaniami jak na przykład skaleczenia czy różnego rodzaju wypadki.
Nałożyliśmy jemu plaster, zamoczyliśmy palec.
Czym skorupka za młodu nasiągnie, tym na starość trąsa, także tutaj te zachowania, wszystkie zachowania, szczególnie kiedy uczymy dzieci, później procentują w życiu dorosłym.
Różne sytuacje są dzieci zranione, są w innych miejscach, będzie resuscytacja, będą fantomy i tak dalej. To jest wszystko pokazanie młodym ludziom od przedszkola aż po szkoły średnie, jak należy pomagać i jak należy podejść do tej sprawy. Nie bać się, tylko przyjąć inicjatywę, pomóc koledze, koleżance, poprosić dorosłych.
Konkurs Uczę się bezpiecznie żyć to atrakcyjny sposób propagowania wśród dzieci wiedzy na temat zasad bezpiecznego postępowania w trudnych sytuacjach.